Witam serdecznie, nazywam się Yuliia Mykhaliuk. Jestem ukraińsko-polską malarką, projektantką wnętrz i fotomodelką. Zajmuję się malarstwem olejnym. Moim narzędziem jest ciało człowieka. Także fascynuje mnie symetria, bardzo często poruszona kolorem lub innymi elementami. Często bazuję na swojej własnej biografii. Moim ulubionym symbolem, który używam w swoich obrazach, to jest czerwona nitka. Zazwyczaj to jest symbol kompromisu. Zapraszam na warsztaty artystyczne w ramach cyklu warsztatów Malowanie przy szampanie, które odbędą się w Galerii Polskiej Młodej Sztuki. Warsztaty swoje mogę określić za pomocą trzech wyznaczników. To jest wolność, miękkość i wielostrukturowość. Już mówię, o co chodzi. Najpierw pozwolimy swoim dłoniom na drobne szaleństwa, nieograniczone stołowymi formatami, i nauczymy się kontrolować świeżo upieczoną wolność, by nie bać się swoich możliwości. Stworzymy kompozycje wielostrukturowe, inspirowane moimi obrazami w bardzo ciekawy sposób. Nadamy im monochromatycznej miękkości, ale przed tym będzie krótka wyprawa w świat miękkich materiałów, takich jak węgiel, sangina, sepia, ba nawet ołówek. Wrócicie do domu nie tylko z oryginalnym obrazem, również z nową wiedzą i nowymi możliwościami w dłoniach, co pomoże Wam w przyszłości również tworzyć ciekawe obrazy.